No taka wiesz, niezbyt fajna ona jest, tylko jest ładna. Ale do prowadzenia jest strasznie niewygodna.
Wygodno. I wolno na pewno. Mówię, ta trasa do Demre naprawdę jest warta przejechania.
Mikołaj
Widoki przepiękne.
Widać?
Trochę, no.
Ten.
Może wiesz? I ten. One chronią przed dużymi falami.
Облачка ко мне идешь.
No co, wbijamy, tak?
Pora patrzeć na grobowce. Pójdziemy do tego zabytku w środku.
Tak, wszystko obejrzymy.
Tam w środku tego zabytka.
Wchodzimy do Myry. Już widzimy od razu te najsłynniejsze grobowce.
Wow, tam w środku zabytka.
Bo na mapie to wiesz.
My musimy najpierw dojść do tych schodów.
Domi, zobacz.
O. O.
O, tu jeszcze jaki ładny.
O. O Do tego kolejnego zabytku jechaliśmy bardzo długo. To są grobowce. O, zakryte to jest. No i od piątym roku. Tam na pewno mieszka księżnik.
Jak się czujecie?
Uwaga. Uwaga na nóżki. Zobaczcie, te kamienie, widzicie, jakie są inne? Są prawdziwe, nie są betonowe takie jak tamte.
Tak, o wiele inne.
Tamte były betonowe.
Popatrz, jak wysoko to jest. Idę o tam. O, tutaj spać można.
Otwór. Kraina szczura.
Tata, chodź, tam była dziura do dołu. To wyślesz mi to?
Nie, nie było szczura.
Mama. Tata, tam była dziura.
Gdzie?
Tu. Widzisz?
Takimi środkami.
Nie tu, tylko tutaj.
No Marcin, Tuśka,
Oho.
Otworzyć kamień i dziura będzie.
Dominika, stańcie tutaj, fajnie wyjdzie.
Mama, popatrz, otworzyć kamień i będzie dziura.
W tym poprzednim.
Teatrzyk większy.
Nie? Pamiętasz, jak tamten był mały?
No, mały był.
Jak ten jest gigantyczny?
To jest większy teatr niż tamten. Wszystko po kamyczek po kamyczku oczywiście.
Tata, można tam na dół pójść. Wiesz?
Mhm.
Tylko za rączki można.
Tu gdzie czerwone, to gdzie czerwone pewnie się odbywały główne rzeczy.
Mhm. Ale oni, wiesz co, oni szli inną drogą. My tam też potem w ten sposób pójdziemy. Ojej.
No. Chodzimy?
Idziemy?
No idziemy. Tutaj jakaś deska się ruszała wcześniej, więc trzeba uważać.
Super moment.
To jest moment straszny trochę.
A, to jest tam, gdzieś Dominika chciała iść.
A.
Po prostu to jest wejście, my poszliśmy górą, a to było wejście do dołu tutaj i schodami do góry.
No. A to co to jest?
Ciekawe, czy tak, tutaj dziura, uważajcie.
Tak, dziura.
Czekaj, teraz jest to wzdłuż tak na ławkach dookoła.
Jakaś setka ludzi pewnie.
A gdzie król siedział? Gdzieś wyżej, nie? Król na wyższym miejscu siedział.
Tak. Co tutaj było? Uuu, tutaj już można wejść.
Hmm.
Wejdziemy tutaj?
Ja może wejdę pierwszy.
Na wszelki wypadek.
Dobra, czekaj, ja aparat jeszcze nie wyciągnęłam.
No okej.
Niedługo tutaj wejdziemy.
Można wejść.
Można wejść. To wchodzimy.
Okej, to wchodzę. Pa, para, para, para.
Czekaj, cię złapię i cię ściągnę.
Wow!
Ciekawe, co to było za miejsce.
Wow!
Nawet do tego schodki są. Można... Czy ktoś w ogóle wchodził do tej jaskini?
Na pewno.
A można wejść?
To wygląda nawet, jakby ktoś tam ogniska palił, bo u góry są okopcone te kamyczki.
No, zagramy, to jest nasze.
A, tu zasypana jest.
Bo po kolei trzeba zrobić swoje zdjęcie, żeby
Potrzymasz mi
O, zobaczcie, tu było łatwiejsze wejście.
wyjść na swobodę.
No.
Daj Dominik, dasz radę tutaj podskoczyć?
Ja bym mogła.
Idziemy.
Może tam na dół na amfiteatr, może pójdziemy?
O, no dawaj.
Dominika, takie zabytki ci się podobają?
Mhm.
Uwielbiam zabytki tam, gdzie w środku można pójść, no i tam są różne ciekawe rzeczy.
A, to po prostu jest zejście takie tylko nie po schodach, a kamieniami tak w dół.
A.
Nieprzyjemnie.
O, kiedyś.
Tu jeszcze coś odkupują może. Dobra, Wika, chodź tam.
No to cały czas podobno wykopaliska trwają.
Oj, przepraszam. Jak będziemy stąd, Wika, wychodzić, to będziesz mogła sobie tutaj popatrzeć.
Na muzeum kopią. Jestem królową. Mama, maseczka moja tam została. Tata, będę robić zdjęcia.
Teraz przyszliśmy do pana, który ma własne pomarańczki i wyciska z nich od razu soczek. Więc taki soczek sobie kupiliśmy u pana. Właśnie zaparkowaliśmy u niego za darmo. Tam rosną te pomarańczki, a teraz pan nam wyciska. I napijemy się tych świeżutkich, dopiero co zerwanych owocków.
Te latające.
Tak, przyjechaliśmy do cerkwi Świętego Mikołaja z Myry. A to jest Mikołaj nowoczesny.
Jaki to brzuszok?
To jest taki zabytkowy już, zabytkowy budynek, już ta cerkiew. Ona kiedyś funkcjonowała, bardzo dawno temu. Kolejny zabytek. Ja myślałam, że to będzie cerkiew taka funkcjonująca, a to też zabytek. Tak i taka oto cerkiew. Tak, i też kolumny są. Też ona była wykopana, tak? Tak wygląda. Też ta cerkiew była wykopana.
Tak.
A to było wykopane? Mama, my jesteś...
Wow. A może tu była woda święcona?
Woda święcona raczej.
W takim pojemniku tutaj była kiedyś.
Mama, jesteśmy z ziemi?
No troszeczkę jesteśmy poniżej ziemi, jak widać, zeszliśmy na dół.
Mama, ale wiesz co, to było wykopane te obrazy. Spotkamy kretów?
Więc tutaj wydaje mi się, że przez te kamienie kret się nie przebije, wiesz? Wow, ale to jest przepiękne to okienko, ślicznie. Jakie to musiało być piękne, kiedy jeszcze funkcjonowało. Od razu grobowiec widzimy. Rozwalony. Rozwalony grobowiec. Pusto tam, żeby nie było. I idziemy dalej. Znowu taki pojemnik ze święconą wodą. Tak przynajmniej nam się wydaje. Wszędzie obrazy. Wychodzimy na dziedziniec.
To jest też jakieś pomieszczenie, ale zamknięte. Nie ma tam przejścia. O. Coś takiego jeszcze za kratami tam widzimy.
Byliśmy. Może pójdziemy.
A to dziedziniec, jakaś fontana tu była chyba.
Może po prostu wyglądają mama.
O, okno jakie ładne. A tu resztki kolumn. Pozostałości jakichś kolumn.
Widać, że to już kultura taka z krzyżami, nie?
No. Nawet po obrazach widać, że to są takie nasze chrześcijańskie obrazy.
Zupełnie inna kultura.
Ale piękny ten ołtarz był, taki, też w takim rzymskim stylu. Zupełnie inaczej. A tamto...
Chyba pod ziemi.
Nie no, kiedyś to nie było pod ziemią, to po prostu zostało
To poza tym to jest kościół, wiesz, Mikołaj był księdzem. Znaczy księdzem był? Świętym.
biskupem.
Biskupem był właśnie, był biskupem.
Mama, wiesz, że Mikołaj ma swój dom w zimie?
Tak. Teraz znowu, a zobaczcie, jaki obraz na suficie. A co tam?
To tam kominek był tu.
Co tam było?
Kominek.
Pokaż.
Kominek chyba. To takie spalone jest.
Mama!
Może świeczki tu kiedyś palili.
A może świeczki, no?
Pachnie nawet kościelnymi świecami.
Popatrz do góry obrazy.
Tak, widziałam u góry obrazy, no.
Też może być chrzcielnica, wiesz? Kiedyś chrzcili przecież całego człowieka.
Taka wielka, no tak, faktycznie.
Kiedyś całe, bo u nas tylko...
Podnieś mnie. Ja nie widzę.
No to po prostu takie korytko do wody.
Ale jest
I bardzo dobrze niektóre elementy są zachowane.
A tutaj chyba nie zbudowali jeszcze.
Musiało robić wrażenie. Jak było w ogóle funkcjonujące.
No, ja też.
Elegancko.
Mi się te płytki bardzo podobają.
Mi też te płyty.
A tu jeszcze taka kopuła z otworem.
No.
Akurat tutaj to było
I tutaj jeszcze jest Święty Mikołaj, taki już bardziej współcześnie wyglądający.
Bardziej taki ten, kiedy jeszcze nie był święty. Można powiedzieć, kiedy był po prostu Mikołaj mi się wydaje.
Prawdopodobnie jest piaseczek taki gładziutki.
A widać troszkę teraz plaży.
Tak.
Fajna plaża.
Nie no, kamienista.
Kamienista, no. Ale w ogóle przepiękne to morze i bardzo czyste. I to jest chyba bardzo istotne. No i wracamy do naszej Antalii.
Poczekaj, bo ja przegrałam.
O zmarłych przodków chowano w ścianach.
O, straszne.
I to też właśnie jakieś takie wykute w skale było, coś tam, gdzieś tam. I chowano ich po prostu w różnych miejscach. Też pod podłogą.
Jeszcze raz. Wiktoria, ja muszę też jeszcze. Ja muszę jeszcze raz.
Ja też muszę jeszcze raz. To trudne bardzo.
Były te skały tutaj?
Mhm.
Nie, może na następnej. Chyba na następnej, tutaj to nie. O.
No Boże, nie da się tego przejść.
No nie.
No, się da, bo jak
Nie wiem, czy to może to było, tylko nie było widać bardzo.
Nie, no przecież my jechaliśmy drugim pasem, nie było widać.
Ile pięć.
Chyba nie.
Dobra, to ja w coś innego pobrałem. O,
To jeszcze może dalej.
Ale pięknie.
Też będę miał kilka.
Ale, aha.
O, tu widzisz? Widzisz, to jest ta jaskinia taka.
Tak. Wow. Widać teraz, przepięknie.
Boże,
O, dziewczyny, zobaczcie, jaka jaskinia tam w wodzie.
Gdzie?
Tam.
Tam.
Klasycznej architektury tureckiej. Takie wakacyjne bloczki, palmy i morze. No, to uformowane są. Kamieniem w odpowiedni sposób przystrzyżone.
Też ładnie.
No, to też jakaś wieżyczka.